Cześć! Jeżeli interesujesz się tematyką zarabiania w internecie, na pewno czasem trafiasz na słowa, których nie rozumiesz. W tym filmie zebrałem kilka definicji słów, które moim zdaniem powinieneś poznać. Zaczynamy! Scam. Z angielskiego oszustwo. Ta praktyka polega na tym, że jakaś strona na początku stara się wzbudzić nasze zaufanie, na przykład poprzez wysoki bonus za zarejestrowanie się, za polecenie, ale koniec końców jest niewypłacalna. Osobiście nieraz spotkałem się z tego typu praktyką. Na przykładzie ankiet. Kiedyś znalazłem stronę, na której wystarczyło się zarejestrować, aby dostać bonus powitalny w wysokości pięciu złotych. Każda ankieta wypełniona tam to był koszt, koszt dla nas, czyli nasza wypłata złotówka. Jednak, gdy chciałem ją wypłacić, swój zarobek w sensie, to okazało się, że minimum do wypłaty wynosi sto złotych. Spoko, poczekam. Zebrałem, praktycznie zebrałem, muszę to podkreślić, ponieważ zebrałem około dziewięćdziesiąt siedem złotych. I nagle jakimś cudem przestały przychodzić mi ankiety, nie miałem innej szansy na dorobienie. Myślałem, że to jakoś przejściowo, ale czekałem kilka miesięcy i co się okazało? dziewięćdziesiąt siedem złotych to był taki limit, który człowiek może zarobić, ale już więcej nie, żeby nie mógł wypłacić. W dużym skrócie ta strona była właśnie scamem i to jest typowy przykład. K Y C. Z angielskiego poznaj swojego klienta. Jest to procedura należytej staranności oraz regulacja bankowa, którą muszą przeprowadzić instytucje finansowe i tak dalej, i tak dalej. W dużym skrócie chodzi o to, że jeżeli jakaś strona działa w pełni legalnie, podlega jakiejś inspekcji. Na przykład w Polsce jest to Urząd Skarbowy. Musi spełniać niektóre regulacje. Między innymi to, że na przykład nie, użytkownicy, którzy nie mają skończonych osiemnastu lat, nie mogą się zarejestrować. Jednak jak strona ma zweryfikować, czy mamy osiemnaście lat, czy nie mamy osiemnastu lat? Do tego celu najczęściej jest wykorzystywany jakiś dokument. Jeżeli spotkamy się z tą procedurą, co będziemy musieli najczęściej zrobić? Zdjęcie przodu dokumentu, tyłu dokumentu oraz selfie. Jeżeli strona oferuje taką możliwość oraz posiadamy prawo jazdy, to najlepiej z niego skorzystać. Jest tam najmniej danych wrażliwych, a jak dobrze wszyscy wiemy, pomimo tego, że jakieś największe instytucje państwowe mogą nam mówić, że nie ma opcji, żeby nie było żadnego wycieku i tak dalej, one ciągle się zdarzają. Czasem o tym wiemy, czasem nie, ale się zdarzają, dlatego tak czy siak warto uważać i skorzystać z prawa jazdy. Reflink, czyli link referencyjny. Służy on nam do tego, aby zaprosić kogoś do zarejestrowania się w jakiejś usłudze, zainstalowania jakiejś aplikacji, a gdy to już zrobi, my otrzymamy od tego jakąś prowizję, jakiś bonus. Czasem zdarza się, że firma tworzy ciekawą promocję i osoba, która się rejestruje przez nasz link, też dostaje jakiś bonus startowy. I tu może na przykładzie. Na swój kanał wrzuciłem już dwa filmy. Pierwszy to było TransferGo, drugi o aplikacji Carve. Zacznijmy od pierwszego. W filmie o TransferGo tłumaczyłem, jak zarejestrować się na stronie i wykonać jedną wymaganą aukcję, aby dostać siedemdziesiąt pięć złotych całkowicie za darmo. Gdy taka osoba już to zrobi, ja również otrzymuję siedemdziesiąt pięć złotych za polecenie. W drugiej aplikacji, którą reklamowałem, czyli aplikacja Carve, mniej więcej jest podobnie, tylko tam zamiast reflinka mamy kod promocyjny.
Jest to po prostu zamiennik, bo jak dać linka do aplikacji zainstalowania? No mniejsza z tym. Tam z kolei trzeba było założyć konto, wykonać jedną transakcję i osoba otrzymuje pięć funtów. I gdy ta osoba już to otrzyma, ja również otrzymuję pięć funtów. Na tym mniej więcej polegają systemy promocji, czyli linki referencyjne. Dropshipping. Jest to model logistyczny sprzedaży przez internet polegający na przeniesieniu procesu wysyłki towaru na dostawcę. A tak po ludzku i na przykładzie? Otwieram sklep internetowy, który sprzedaje maseczki. W tych czasach nawet jest na nie popyt. Zebrałem sto zamówień. Te zamówienia przesyłam do Tomka, który posiada hurtownię maseczek. Tomek pakuje paczki i wysyła je do klientów. Ja otrzymuję prowizję od każdego klienta. Obecnie z dropshippingiem możemy spotkać się na przykład na ALLEGRO. Dajmy na to, sprzedawca wystawia bluzę znanej marki za dwieście złotych. W opisie aukcji wpisuje, że wysyłka jest z Chin i czas oczekiwania wynosi od trzydziestu do sześćdziesięciu dni. A co tak naprawdę robi sprzedawca? Zamawia w waszym imieniu bluzę na AliExpress, czyli platformie handlowej, do której każdy ma dostęp i jej obsługa jest banalna. Z tym, że ta bluza na AliExpress kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, on ją wystawia za dwieście, czyli jego zysk na jednym zamówieniu to pięćdziesiąt złotych. Taki model sprzedaży posiada kilka negatywnych cech, między innymi to, że nie jesteśmy pewni, czy sprzedajemy przedmiot, który jest jeszcze dostępny na przykład w hurtowni, oraz to, czy ten przedmiot faktycznie trafi do klienta, ponieważ paczka idzie z Chin. Mówię tutaj o przykładzie Chin i AliExpress ALLEGRO. Jeżeli ta paczka idzie z Chin, nigdy nie wiadomo, czy gdzieś nie zaginie. Airdrop. W skrócie są to darmowe kryptowaluty od projektów, które chcą się wypromować w społeczności kryptowalut. Czy zbierając takie kryptowaluty zostaniemy milionerami? Niestety nie. Powiem to na przykładzie. Firma X stworzyła nową kryptowalutę. Nazwijmy to X-Coin. Aby się wypromować, każdemu nowemu użytkownikowi przekazuje sto X-coinów całkowicie za darmo, jednocześnie twierdząc, że gdy ta waluta trafi w cudzysłowie na rynek, będzie warta jednego dolara za jednego X-coina. Jednak najczęściej, gdy już taka waluta trafia na rynek, jej wartość zamiast rosnąć, spada o kilkadziesiąt, a nawet o kilkaset procent. I gdy chcemy spieniężyć naszego airdropa, dowiadujemy się, że wartość jednego X-coina nie jest równa jednemu dolarowi, a jednemu centowi. Oczywiście nie zawsze tak jest. Wszystko zależy od wielu czynników, a przede wszystkim od szczęścia. Zawsze warto próbować i jednocześnie zawsze warto sprawdzić, czy taka firma nie jest scamem, jak to ma miejsce najczęściej. Podsumowując, zarabianie w internecie to dość ciekawy temat. Jednak jak na wszystko inne w życiu, po prostu trzeba uważać. Gdy już znajdziemy jakąś stronę, przed rejestracją warto sprawdzić o niej opinię, ale nie na stronie internetowej w zakładce opinie, lecz na niezależnych forach i blogach. Ja do tego celu używam najczęściej make cash kropka p l. Przemyśleć na spokojnie, czy nasz wkład czasu i pracy jest warty pieniędzy nam oferowanych. Nie wpłacać żadnej gotówki, póki nie upewnimy się, że strona działa legalnie. A już w następnym tego typu filmie opowiem, ile ja osobiście zarobiłem w internecie. Jeżeli ten film był przydatny, zostaw lajka i nie zapomnij o subskrypcji.
Do zobaczenia!